Witam serdecznie na obiekcie strzelnicy Cibórz w Lidzbarku. W dniu dzisiejszym po raz kolejny spotykamy się z firmą BOLO Psy Bojowe. Dzisiejsze spotkanie ma charakter treningu, czyli takie połączenie tym razem będzie pracy z bronią palną oraz współpracy z psami w sytuacjach zagrożenia, w sytuacjach kryzysowych.
Rolą nas, czyli przewodników, jest to, żebyśmy podczas tego treningu skupili się w 100% na swoich pieskach, żebyśmy badali ich zachowanie podczas pracy w zespole, po to, żeby pokazać im, że zespół to jest jedna drużyna, a osobę, którą chcemy obezwładnić, to jest po prostu gdzieś nieco dalej. I nasza rola skupia się właśnie na tym, żeby to właśnie wszystko razem połączyć i żeby to wszystko tak grało.
Zapraszamy wszystkich widzów do obejrzenia materiału z naszego szkolenia.
Cześć.
Broń! Jest!
Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Broń! Zagrożenie lewo! Jest! Zagrożenie! Pies!
Hej!
A!
Just tell me that I can.
Just tell me that I can.